Turniej Pigla Cup w Grodzisku Mazowieckim. Mamy kolejnych rozmówców. Jak masz na imię?
Klara Lemańska.
Klara, a ile masz lat?
11 września 9.
Skończysz 9 lat. A skąd do nas tutaj przyjechałaś?
Z Sępólna Krajeńskiego, koło Bydgoszczy.
Koło Bydgoszczy. I trenujesz w klubie?
Tak.
I jaki to klub?
MLKS Krajna.
Fajnie, a jak długo już ćwiczysz tenis stołowy?
Będę zaczynać 3 lata.
3 lata już niedługo. O, no to już masz pewne doświadczenie. I co jest takiego fajnego w tenisie stołowym? Co ci się najbardziej podoba?
Nie wiem.
A dlaczego zdecydowałaś się na tę dyscyplinę? Pamiętasz może swój pierwszy trening albo jakieś zawody?
No powiedz, że twój brat gra w tenisa.
O, no, bo mój brat gra w tenisa, dlatego chciałam grać w tenisa.
I brat cię namówił też do tego, żeby grać?
Nie namówił, tylko tak zachęcił jakby.
Aha, i od razu ci się to spodobało?
Mhm.
Mhm. A masz swoje jakieś ulubione uderzenie, zagranie?
<laughs> No raczej nie wiem.
Jeszcze nie. A jak często trenujesz?
4 razy w tygodniu.
4 razy w tygodniu. To bardzo dużo. I nie męczą cię te treningi na przykład?
Trochę męczą.
A co jest takiego najtrudniejszego? Sam trening, czy później po treningu, gdy jest się zmęczonym?
Po treningu.
Po treningu. Mhm. I masz jakieś swoje sposoby właśnie na odpoczynek później po treningu? Co lubisz robić?
W domu.
W domu siedzieć.
Mhm. A do tych zawodów dzisiaj przygotowywałaś się jakoś może? W jaki sposób?
Przygotowywałam się.
Powiedz, gdzie byłaś tydzień temu?
Tydzień temu byłam na Żakach i no, w Międzyzdrojach i były tam żaksy.
W Międzyzdrojach? Mistrzostwa Polski, tak?
Startowałaś w Mistrzostwach Polski, tak? I dużo, w wielu już takich imprezach startowałaś tenisa stołowego?
Wiem.
I co sobie myślisz, jak jedziesz na taki turniej? Jaki jest twój cel?
Jak są ode mnie starsi, to nie muszę wygrać, ale jak już swoja kategoria, no to chcę wygrać i tak.
Aha. I dzisiaj pewnie też chcesz wygrać tutaj w Grodzisku.
No.
Tak?
No, w czwórce chcę być.
A, no to super. I poprosimy jeszcze pana o przedstawienie się.
No, Lemański Łukasz.
Może zapytam o to, jak to wygląda, mając taką córkę już taką zawodniczkę. Łatwo jest, ciężko? Jak to wygląda taka relacja już z zawodniczką właśnie też, która jest córką?
To znaczy, tutaj jesteśmy dzisiaj wyjątkowo. Ja jestem z córką, bo tak generalnie jeździ z trenerem. Trener jest w dniu dzisiejszym właśnie na Mistrzostwach Polski LZS ze swoimi zawodnikami, dlatego no, trudno dzisiaj.
Na
To jak pan się czuje w roli rodzica trenera w takim razie?
Na pewno bardziej zestresowany niż w roli kibica.
<laughs> Także
A dlaczego zdecydowaliście się, żeby tutaj przyjechać na Pingla Cup?
no, Klara bardzo chciała, więc no musieliśmy spełnić życzenie. Jakoś, no nie, no spodobał nam się sam jakby ten projekt tego turnieju. No chcieliśmy spróbować na obniżonych stołach, bo <laughs> Klara jak gra z przeciwniczkami starszymi, to często nie dosięga do wielu piłek, tak?
No, krótkie.
A tutaj jak ci idzie?
<laughs> Żebra ma poobijane.
Na tych niższych stołach jest o wiele łatwiej?
Łatwiej.
I trafiasz w piłki? Nie masz z tym kłopotu?
Trafiam w piłki, ale niektóre jak już są takie krótkie, to tak sobie, tak. <laughs>
To jeszcze troszeczkę musisz urosnąć pewnie, tak?
Mhm.
Super. No to dobrze, dziękujemy za rozmowę, życzymy powodzenia w następnych grach.
Również dziękujemy. Dziękujemy bardzo.